Dzień dobry, dzień dobry i szczęść Boże, moi drodzy. Witajcie już w kolejnym z wielu odcinków gry Heroes of Might and Magic cztery. W dzisiejszym materiale chciałem wam przedstawić tutaj dwa budynki. Jest to seminarium oraz uniwersytet. Budynki te łączy to, że jest to miejsce nauki. Możemy się tutaj nauczyć różnych zaklęć, różnych umiejętności i one są tutaj bardzo zbliżone do siebie. Na początek chciałem dla Was omówić seminarium i seminarium, jak już zapewne wiecie, występuje w przystani, w Zamku Życie. I tutaj przy okazji Wam zdradzę tutaj taki kod. Myślę, że wielu was, wielu Was go zna. Ci, którzy nie znają, już Wam powiem, jak go wpisać. Tutaj, kiedy patrzymy na klawiaturę, naciskamy i jesteśmy w ekranie miasta, naci-, naciśnijcie raz klawisz tabulator. Wyświetli Wam się taka komenda i wpiszcie tutaj trzy słowa N W C i wpiszcie City of Troy. City of Troy. To tutaj pokażę Wam się tutaj, ukażą wszystkie budynki. To jest tak zwana, tak zwana gra na kodach. Oczywiście nie zalecam grać na kodach, ale jeśli tak w ramach ciekawostki, to Wam tutaj wolałem to pokazać. No i oczywiście dziękuję tutaj Wam wszystkim za lajki, za komentarze, za subskrypcje. Bardzo mnie to buduje, bardzo mnie to motywuje do tego, aby tworzyć dla Was kolejne ciekawe materiały. I właśnie ta seria jest to taka typowo rozrywkowa. Właśnie astrologowie ogłosili, że budynkami tego miesiąca są seminarium oraz uniwersytet. I wracając do budynku uniwersytet. Słuchajcie, ten budynek wcale nie jest tani, on jest tutaj. On kosztuje pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt złota. Drewna i rudy bardzo mało kosztuje. Za to tutaj bierze od nas też kryształ oraz klejnot. Nie jest to dużo, ale jednak po dwa. No i sama cena. Nie jest tutaj, nie jest to, nie jest to po prostu najtańszy budynek. I pisze tak, pozwala nauczyć się czterech umiejętności na podstawowym poziomie za cenę dwóch tysięcy, dwóch tysięcy sztuk złota, jedna. Dodatkowe umiejętności można wybrać spośród taktyki, walki, magii życia, magii ładu oraz magii natury. Więc takich rzeczy możemy się nauczyć. I sprawdźmy tak przykładowo, wybierając rycerza, yy, jakie tutaj umiejętności mógłby się nauczyć. Oczywiście wszystko to jest losowo, warto o tym yy, pamiętać. I tutaj sprawdźmy sobie seminarium i możemy poznać takie umiejętności jak atak, poziom podstawowy, magia natury, magia życia oraz walki. I tutaj takie umiejętności nam się wylosowały. Ja bym, gdybym grał, to bym wybrał, bo już w standardzie mamy tutaj taktykę, grając rycerzem, to ja bym wybrał te dwie pierwsze z prawej. Magię życia lub walka, poziom podstawowy, te bym wybrał. Tu przykładowo kupmy przykładowo magię życia, dajemy kup.
Czy to się nazywa? Dobrze. I kupiliśmy tą umiejętność i od razu mamy, i od razu poznaliśmy zaklęcie o nazwie Błogosławieństwo. Także tam fajna, fajna sprawa. Nauczyli, nauczyciel, no właśnie nauczyliśmy się magii życia i w ten oto magiczny sposób nasz bohater ma nie tylko taktykę, co już miał w standardzie, ale również nauczyliśmy się magii życia. Więc seminarium pozwala nam nauczyć się kolejnej umiejętności. Teraz dla przykładu wybierzmy kapłana. No i kapłan. Kapłan dajmy tutaj, ma podobnie. Kapłan ma w standardzie życie, więc tutaj warto mu dać przykładowo, ja wiem, taktykę. Wcale nie jest głupie, bądź walkę. I przykładowo dajemy, żeby się nauczył taktyki. Dajemy ucz się. O, przepraszam, tutaj dajemy. Rion poznał. I widzicie, nasz, nasz kapłan ma już nie tylko y, życie, ale również taktykę. Także tak działa seminarium. A jeśli chodzi o uniwersytet, ten budynek możemy nabyć w akademii, grając fortecą, akademią. I może znowu posłużmy się tym kodem, tak gwoli przypomnienia, tak jak mówiłem na początku filmiku, naciskamy, naciskamy klawisz tabulator i wpisujemy N W C City of Troy i dajemy Enter i mamy wszystkie budynki na zawołanie. Także to są gra na kodach. Oczywiście, tak jak mówię, nie zalecam gier na kodach, bo granie na kodach jest tutaj niezbyt dobre moim zdaniem. I jeśli chodzi o uniwersytet, to ten budynek kosztuje, słuchajcie, bardzo podobnie jak, można powiedzieć identycznie niemalże, tylko że tutaj jest uncja siarki, dwie siarki, a tam było kryształu, o ile pamiętam, i też dwa klejnoty, pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt sztuk złota, pięć drewna i pięć rudy. I tu, słuchajcie, mamy tak. Dodatkowe umiejętności można jak szlachectwo, zwiad, magia życia, magia ładu oraz magii śmierci. Takiej umiejętności możemy się nauczyć. I zobaczmy tutaj, jakby, jakbyśmy grali tutaj magiem. Mam tylko, mam tylko magów, no to wybierzmy maga tutaj i mag niech wejdzie do zamku i kliknijmy na uniwersytet. To słuchajcie, mag może się nauczyć tutaj zwiadu, uroku, szlachectwa bądź zaklęcia. To są oczywiście losowe, to się zawsze losuje. I przykładowo, jak już wiemy, magowie w standardzie mają magię ładu, to dajmy przykładowo szlachectwo. Dajemy ucz się. I nasz mag, słuchajcie, ma już nie tylko magię ładu, ale również szlachectwo. Bardzo fajna umiejętność. A jeśli chodzi o lorda, to sobie go kupmy na poczekaniu. Lord. Kiedy wybieramy lorda, To lord ma, słuchajcie, takie jak zwiat, magia ładu, dyplomacja i zaklęcia. Kiedy ja bym wybierał lorda, to ja bym brał od razu ład. Od razu, nawet bym się, słuchajcie, nie zastanawiał, dajemy ucz się. I nasz lord ma już celność, słuchajcie, zaklęcie. Także nie tylko szlachectwo, ale również i ład, a jak wiadomo, magia ładu jest tutaj potężna w tej grze. Wiecie, jakie są tutaj czary: celność, yy, grupowa celność, yy, ilu-, iluzja. Naprawdę magia ładu jest tutaj potężna, zapomnienie, super sprawa. I tak się, moi drodzy, prezentują te dwa budynki. Tutaj w Ładzie w Akademii jest uniwersytet, a grając życiem mamy seminarium. Zarówno seminarium, jak i uniwersytet są to miejsca nauki. Możemy się tutaj nauczyć wielu ciekawych y, umiejętności. No i moi drodzy, jeśli tutaj materiał Wam się tutaj y, spodobał, proszę Was o lajka, komentarz, subskrypcję. Do następnych materiałów. Trzymajcie się, cześć, pa!